Hejka, dzisiaj robimy slajma świecącego w ciemności. Wszystkie narzędzia są z Astry, klej z Astry, aktywator z Astry. Tutaj mamy aktywator, żeby się nie kleił nasz slime, a jak będzie się kleił, to po prostu go doda- dodamy. Soda oczyszczona i płyn do soczewek. Pomieszamy, wstrząśniemy i mamy. Yy, najlepiej normalny, niezużyty glow stick. Zaczynamy. Jeszcze miska i coś do mieszania. Teraz dodajemy aktywatora. Dokładnie parę kropelek. Mieszamy. Jeżeli nam się nie robi, tylko tak trochę jakby taki glutek, jakby to nazwać, to dodajemy jeszcze trochę. Jest okej. To jest mój pierwszy raz, kiedy używam tego aktywatora, więc może jeszcze trochę. Jeszcze będzie farbowanie. Możemy dodać jeszcze jakiegoś brokatu lub czegoś, czego chcecie. Ale my w tym momencie zafarbujemy. Zmieniłyśmy glowsticka. Przed ucięciem trzeba go połamać. Najważniejsze, rozcinamy nad miską.
I byłam cała w nim. Boże, ale ciężko się go gnie! Myślałam, że to będzie prostsze.
To uczucie, kiedy nie stać się na nóż.
Najlepiej poproście rodziców, żeby to <laughs> zrobili, bo...
Bo my nie dajemy rady.
Jednak postanowiłyśmy wziąć nóż. Najlepiej ten. W sensie teraz ten.
Czekaj, to pokroję miejsce.
Najlepiej mieć o czymś oparcie, no bo... Jest. Wlewamy.
Próbujemy. Jakoś tak średnio nam idzie nalewanie go. Wiem. Muszę przekroić drugą część, żeby był przepływ powietrza. I dmuchnę.
Okej. To jest nasz pierwszy raz, kiedy to robimy, ale Gosia wymyśliła pomysł, trzeba przeciąć obydwie części. Chusteczka.
To byłeś ty czy twoi rodzice?
I leci. Dobra. Teraz będzie taki żółty, ale jak się włoży do ciemnego miejsca, gwarantuję, że będzie świecił. To jest tak jak glowstick, kiedy go nie połamiesz. Dobra, wyciągamy glowsticka. O matko. Później sprawdzimy, czy to na serio działa. Teraz, jak widzicie, się klei.
Więc musimy go aktywować jeszcze troszkę i za chwilę do Was wrócimy.
Najlepiej najpierw yy, nalać płyn do soczewek, a później dać sodę.
Słabo to widać w kamerze, ale na żywo on naprawdę świeci. Po prostu jest ciemno i aparat jest upośledzony.
Mm, tak, nie widać, ale naprawdę to działa.
I mocno świeci.